Hałaśliwa paproć. Hello? Znowu hałaśliwa paproć. Tak. Wow, co jest? A zahaczyłem sufit. Jej! Wyszedłem. What the fuck? Chodź tu! Chodź tu. Shit the fuck, a wezwał kolegów. Kolego! Wow.
What's this crap supposed to be?
Jezu. Snajper pieprzony. Sio! Giń! No, dziękuję. Ta ściana mnie... O Jezu! Przeraża. Skąd to? Stąd. Dziękuję. Ta ściana mnie <clears throat> mocno przeraża. I się jest w ogóle jakaś chyba magiczna. Bo mi teleportuje. Kolejne mroczne drzwi. Już się boję zobaczyć, co tam jest. Ale i tak zobaczę. No. Hej, chyba nie działa. Dobra. <clears throat> Kurde, już tracę głos. Przeklęta pogoda. Wszyscy chorują. Jakiś creepy basen. Pewno z ciężką wodą, czy jak się nazywa to. Mnie napromieniuje, jak próbuję do niej wskoczyć. Ale spróbuję. Tylko ja słyszałem, że azjatyckie baseny są śmiertelnie niebezpieczne. Dobra, jest git. Jest amunicja. Jest woda. Jest git. Wow. Ładnie. O, kolejna misja. No więc <clears throat> ruszamy na przygodę. Dum, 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 dum.
Koledzy? Tyle sekund i ani jednego Azjaty? Zaczynam się bać. Tu będą pewno. O. Hello? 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 Hałaśliwa paproć. Nie działa. Ruszajmy dalej. Łebe! Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Jezu, oni... Skąd oni się tu wzięli? Wow, shit. Shit. Jednak te drzwi da się otworzyć. Tylko że nie mnie to jest dane. Jest. Okej. Spróbuję jakoś sprowokować ich wyjście. Jezu! Giń! Ta broń jest tak kosmicznie niecelna. Daj, mothe fuckers. No jest. To się da w końcu to otworzyć, czy nie? The hell. Dobra. <clears throat> Mogło być gorzej. Ruszamy.
How did this get here?
Właśnie. O Zuza! What the fuck ty tu robisz? Jak ty się dostałaś? Cholerny kot. Sprawdźmy, czy możemy przejść między tymi belkami. O. Jesus. Już się bałem, że tutaj będzie... O, wychodek. Już się bałem, że... Czej. Lampa stawia cieni. To dość duży. Już się bałem, że jak wejdę do tej klatki, to będę widział koniec mapy, oczywiście. Hello? Co za amunicja, której nie mogę wziąć? Może nie zrobiłem jakiejś broni po drodze. Ruszajmy. Taka cisza i spokój. Ten wiatr wyjący w podziemiach. Jesteśmy na polu bitwy. Hello? Hello? Dobra. Jeden uśmiercony. <clears throat> Jezu! Aś mnie zaskoczył. Ha, i strategia w tej grze. Teraz mnie intrygują te ich kapelusze.
Another warehouse? Where do all these crates come from?
Widzę wroga. Giń! Uff, udało mi się cudem trafić. Hello? Jakaś lampa oślepiająca. Czas na Levolution. No, nic nie ma? Trudno. O, amunicja. To się przyda. No, czemu tego nie mogę wziąć? Ja potrzebuję amunicji. Co jest? Znowu ten mroczne coś. To jest przepaść? Tak. Hałasująca paproć.
Ooh, this bridge doesn't look too safe.
Ło! Shit, shit, shit.
I'm too short for this crap.
O. Szczęście nie trafiłem na nic. Jezu, co jest? Skąd ty się to wziąłeś? Dobra. Straszyć mnie będą. No przynajmniej trochę amunicji. Czy fraps mi się tu wiesza lekko. Ach. Ta gra jest taka jakaś <clears throat> dziwna. Czuję się tak nieswojo, jak w Die by the Sword. Po prostu tak dziwnie tu jest. Taki retro ambient. <laughs> O, czekaj. Wyczuwam znajdźkę. <clears throat> Znając tą grę, to pewnie jak skoczę z tej wysokości, to będzie po mnie. Więc postaram się spokojnie wrócić na miejsce. Jak dobry człowiek. Jak dobry amerykański żołnierz. Akurat mam 13 pancerza. No i git. <clears throat> Ruszajmy dalej. Tam, dam, dam, tam, dam, dam. Okej. Sprawdźmy, co się dzieje po naszej prawicy. Przepaść. I hałasująca paproć. Patrzmy, co się dzieje naprzeciw nas. I po naszej lewicy. O Jezu! Kraina smerfów. Trzy wroga.
What's this? A stupid cave?
Gdzie jest ten wróg? Słyszałem Azjatę. W sumie komentarze dość znośne. Tego mośka.
I needed a bath anyway.
Okej. Chyba nam się poszczęściło. <clears throat> Tym razem. Naprawdę nie wiem, co sądzić o tej grze. Jest taka dziwna. Widzę, że serwis Gra Online nie dał żadnej jej oceny. Jest taka zapomniana. Jak to będą krokodyle, to mnie szlag trafi. Coś słyszę po lewej. Czekaj, coś tutaj dalej jest? Zuza. Dobra, sprawdzę tutaj po lewej. Hello? Się z domu? Hello? Ło! Są. Pierdzielone sznycle. Jaka cisza! Jezu! Nie! Uff, nie trafił mnie. Jestem mistrzem mikro. Ale sznycle cholerne. Hello? Się tu kryjesz? Myślałem, że nie żyjesz. Dawaj. Ło. Broń. Ha! Prosto w twarz. <clears throat> Dobra. Jest amunicja chyba, która jest tylko dla ozdoby. Tu jest drewno, jak drewno z Minecrafta. Hello? Jezu, myślałem, że to jest jakaś wieżyczka. To świeczka? Powiedzmy. Gdzieś dźwignia. Mogę tego użyć? Chyba nie. Szkoda, mógłbym włączyć te disco światło. Jezu! Shit. Na szczęście mi się nic nie stało. Ale zaraz się stanie. Jak te pieruny mnie dorwą. Hello?
There's enough stuff down here to supply the whole North Vietnamese army for a year.
Shit. Ja, ale mnie strzelił! Jakiś spieprzony snajper. What the fuck? <clears throat> Shit! A, gra się ścina. Chodź tu, kolego. Chodź. Chodź, chodź. Mieć masaż u miednicy. Od środka. Czy nie to jest apteczka? Będę szczęśliwy i uleczony? It's... No. <clears throat> Tylko nie wiem, czemu jest dźwięk zapinanego rozporka. Nie wiem, co to za dziwna apteczka. Okej.
What the fuck z tym dźwiękiem? Jest taka chwila ścięcia. Gra czeka, aż paproć zacznie krzyczeć i później jest koniec. What the fuck? Czy widzieliście maciupki pancerzyk? To jest chora. Nie, no ta. Nawet nie jestem pewien do końca, czy idę w dobrą stronę. <clears throat> Tak jest naprawdę dziwna. O Jezu! Skąd to? Snajper! Giń! No giń do ciężkiej cholery! Taki silny jest? Kurde. Co to jest jakiś nieśmiertelny? Giń! Jest. Jezu, ale ciężki był. What the fuck? To było naprawdę ciężkie. <clears throat> Dobra. Gdzie ja teraz mam iść? Pytanie. Tutaj? Hello? W sumie to chodzi tylko o to, by iść przed siebie i zabijać Azjatów? Przejście to? Stój! Nie, to było głupie. Okej. Jezu! No. Pterodaktyl zabity. Już tu jest? Pan apteczka. Pan rozporek. Jest surprise. <clears throat> Chyba nikogo nie ma. Ruszamy.
Finally, daylight.
To dziwne. Co to było? What the fuck? Jakieś takie... Te krzyki są jakieś nieodszumione w ogóle. Z jakiegoś retroazjatyckiego filmu. Wow, daddy. What the fuck? Co to w ogóle jest? Paproć, paproć, nie krzycz. Jezu! Shit! To zasadzka! Skąd? Gdzie? Jak? Dlaczego? Fu! <laughs> To było naprawdę creepy. <clears throat> Nawet bardzo.
Czy mi się zepsuła gra? Świetnie! O Jezu. Dobra. <laughs> Co jest? Zepsuło się? Dziadostwo. Dobra, pstryk. Dość tej zabawy na dzisiaj. <clears throat> Z tą dziwną grą. Pstryk.